Daniel Markowski, zwycięzca Co-Main Eventu. E, Pokonałeś e, Pawła Trybałę. Powiedz, jak się z tym czujesz?
Wiesz co, dziękuję. No, wygrałem na pewno, no nie, nie było to, nie jestem w pełni zadowolony, ale wygrałem, dziękuję wszystkim.
A z czego nie jesteś zadowolony?
A wiesz co, spięło mnie bardzo, tak, podczas całej walki, nie pokazałem praktycznie nic. Wiem, że stać mnie na więcej, mogłem to, wiesz, naprawdę zupełnie inaczej rozwiązać, no ale jednak stres, który towarzyszy na tak wielkiej gali, wiesz, w ogóle w walce e, zawodowej to jest zupełnie co innego. Nie spodziewałem się, że aż tak.
A miałeś takie poczucie, że publiczność była za tobą?
Wiesz co, nie, no gdzieś tam się odcięło, słyszałem jakieś buczenie, ale no wiesz, jak człowiek walczy, jednak są klapki i koncentrujesz się na walce, tak?
Nie.
Zupełnie nie, nie, nie słyszałem jakiś tam...
Po twojej twarzy trochę widać, że jednak Paweł wcale nie bije tak lekko.
Wiesz co? <laughs> To, nie, nie bije lekko i naprawdę ukłony w jego stronę. Chłopak jest bardzo waleczny, tak? Technicznie jest młody, więc się wyrobi. Jestem pewien, że będzie trenował, to cała, wiesz, wszystko przed nim tak naprawdę, tak? No, to, że tam sobie dałem ponawsadzać, to jest tylko i wyłącznie moja wina. Wiem, że stać mnie na więcej, no ale, ale ukłon w jego stronę na pewno.
Mówisz, że byłeś trochę pospinany i to chyba było widać. Wiesz dlaczego? Dlatego, że no, było wiele momentów, gdzie Paweł, mówiąc kolokwialnie, pływał, tak? Gdzie można było doskoczyć i to skończyć szybciej, a walka potrwała zaskakująco długo.
Tak, dokładnie, wiesz, miałem wiele takich momentów, które mogłem przyspieszyć, jakąś presję na nim wykonać, wiesz, chciałem, ale, ale gdzieś tam nie mogłem. Chciałem, ale, ale gdzieś tam mnie to spinało, tak? Gdzieś tam mi to spinało i, i wewnętrznie no nie mogłem się otworzyć.
E, no, masz już, jesteś już po trzydziestce, powiedz, czy planujesz jeszcze powalczyć, czy jednak to był taki wyskok, żeby sobie sprawić radość.
Dokładnie tak jak mówisz, wiesz, mam trzydzieści cztery lata, e, uprawiam ten sport już od, od nie wiem, od dziesięciu do dwunastu lat, wiesz, robiłem to amatorsko, e, hobbystycznie, potem, wiesz, zawody jakieś tam, które wygrałem i, i praktycznie na całej Polsce jeździłem, pomagałem się chłopakom przygotować do walk zawodowych na bardzo wysokim poziomie i zawsze brakowało mi tego rodzynka na torcie, którym jest walka zawodowa. Dzięki Federacji xcage, za co dziękuję, dzięki przeciwnikowi, jakim jest trybson, tak, mogłem zawalczyć z takim rekordem zero zero na co-main evencie, za co bardzo dziękuję, spełniłem swoje marzenie, dziękuję, to tyle.
Ale masz świadomość tego, że gdzieś tam e, w szerokim środowisku M M A twoje nazwisko będzie jednak rozpoznawalne, no bo ta walka była w miarę medialna. No i teraz tak, czy jeśli przyjdzie propozycja za fajne pieniądze e, od trochę większej organizacji, to skusisz się?
Wiesz co, dokładnie tak jak powiedziałeś, no jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniążki, tak? Przygotowanie do walki to jest cholernie ciężki chleb, w ogóle M M A to jest bardzo ciężkie, więc wszyscy zawodowcy, którzy robią z bogatymi rekordami, to są dla mnie bohaterzy, czapki z głów i no gdyby się okazała jakaś tam, wiesz, propozycja w pieniążkach takich w miarę, za którą można byłoby wyżyć w okresie przygotowawczym, to tak, ale z moim rekordem wątpię naprawdę, więc, więc jak dla mnie to, to było raz, jednorazowy, jednorazowy występ.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich.